De Dietrich, źródło domowego ciepła.
Maciej Syropolski, <clears throat> witam na naszym kolejnym krótkim spotkaniu. Porozmawiamy teraz o sytuacji, która bardzo często zachodzi, szczególnie w układach inwestycyjnych, mianowicie połączenie starego kotła M C A z nowym kotłem A M C. Jak połączyć te dimatiki, czy to w ogóle jest możliwe, żeby utworzyć kaskadę? Tak, to jest możliwe. Wszystkie dimatiki między sobą się komunikują. Jest, obowiązuje jedna żelazna zasada, że zawsze starsza wersja Dimatika będzie masterem, natomiast nowa wersja Dimatika będzie slave'em. Tak jest, że za każdym wersją rozwojową Dimatika przyrasta tych funkcji, w związku z czym ten wspólny poziom porozumienia musi być dyktowany przez urządzenie, powiedzmy sobie, z wersji wcześniejszej, tak żeby ten pułap wiedzy był, wymiana danych i wymiana informacji zachodziła bez żadnych zakłóceń. Żeby połączyć stare z nowym, nie będziemy używali znanego nam kabla i opornika, tylko użyjemy starego kabla połączeniowego pod tytułem A D sto trzydzieści cztery. To jest taki szary kabel. I nie będziemy korzystali z tych styków, tylko skorzystamy z tego srebrnego pudełeczka i tu będziemy włączali kabel kaskady i łączyli się z kotłem <clears throat> zawierającym starszej klasy Dimatic. Zwróćmy uwagę na to, że jeżeli na przykład mielibyśmy do starego kotła M C A dołączyć dwa kotły A M C, w związku z czym wszędzie całą kaskadę łączylibyśmy tym kablem starym A D sto trzydzieści cztery i na kółeczku kodowym wówczas ustawiamy adres dwa. I w ten sposób fabrycznie mamy w menu ustawioną w kaskadzie funkcję slave, czyli tu już mamy funkcję slave zapewnioną, ustawiony adres numer dwa, połączymy, połączoną płytę z poprzednim Dimatikiem kablem A D sto trzydzieści cztery i w tej chwili przechodzimy do programowania kaskady, ale już na płycie ze starym Dimatikiem. W tej chwili znajdujemy się przy kotle wiodącym, czyli kotle, który ma <clears throat> Dimatika starszej wersji, Dimatic iSystem. Żeby zbudować kaskadę, po pierwsze musimy pod S-System, S-System podłączyć wspólny czujnik zasilania. No, ponieważ w układach kaskadowych pracujemy na sprzęgło, będzie to czujnik, będzie to czujnik sprzęgła. Jest to ten podstawowy czujnik, który jest potrzebny do tego, aby można było zarządzać kaskadą i wykorzystamy To srebrne pudełko podłączeniowe do tego, aby połączyć nowego Diematica z Diematikiem starym, co niniejszym uczynię. Instalujemy kabel A D sto trzydzieści cztery w gnieździe do połączenia komunikacji kotłów. No oczywiście podłączamy elementy wykonawcze instalacji, wszelkiego rodzaju czujniki i przechodzimy teraz do panelu sterowniczego kotła, aby wzbudzić pracę w układzie kaskadowym. Teraz musimy wywołać funkcję instalacji poszerzonej, system, instalacja klasyczna, instalacja poszerzona. Tak. Wybieramy sieć, potwierdzamy wejście w sieć, kaskada, kaskada załącz, funkcja master załącz, sieć system dodaj slave, OK, dodany kocioł do kaskady. I już mamy współpracę, już mamy współpracę w tym momencie. W układzie kaskadowym dodaliśmy slave'a i układ kaskadowy składa się z dwóch urządzeń. I mamy w ten sposób połączony stary Diematic z nowym Diematikiem, bądź nowy Diematic ze starym Diematikiem i jeżeli chcemy zainstalować więcej elementów sieci, no to właśnie według tego algorytmu załączamy kolejne urządzenia grzewcze. Dziękuję bardzo, do następnego spotkania.
De Dietrich, źródło domowego ciepła.